Dzisiaj w miejscu pamięci, by uczcić ofiary jednej z najstraszliwszych tragedii w historii naszego narodu. Ofiary ludobójstwa dokonanego przez Organizację Ukraińskich Nacjonalistów, U P A, na ludności polskiej Kresów Wschodnich drugiej Rzeczpospolitej. Zginęli tylko dlatego, że byli Polakami. Mężczyźni, kobiety, dzieci, starcy, całe rodziny. Bezbronnych mordowano z okrutną premedytacją. Dzisiejszy dzień to hołd dla nich, dla tych, dla których nie było ratunku i których groby wciąż często są nieoznaczone. Prawda o tych wydarzeniach długo była spychana na margines. Dziś wraca z całą siłą, by domagać się uczciwego spojrzenia na historię, bo pamięć to nie zemsta. Pamięć to obowiązek. I my ten obowiązek wypełniamy. Nie może być zgody na zakłamywanie tej tragedii. Nie może być zgody na relatywizowanie winy. Zbrodnia, która miała miejsce, była bowiem ludobójstwem. To fakt potwierdzony świadectwami, dokumentami, badaniami naukowymi i tak musi być nazywana. Głośno, jednoznacznie i stanowczo. Naszym zadaniem jest mówić prawdę, przypominać, dopominać się o godne upamiętnienie ofiar, o ekshumację, o nazywanie po imieniu tego, co przez dziesięciolecia próbowano wymazać z pamięci narodów. Bo tylko pamięć daje szansę na sprawiedliwość. Niech nikt nie myśli, że ofiara naszych rodaków zostanie zapomniana. Nie pozwolimy na to. Dziś głośno i wyraźnie mówimy: pamiętamy. Niech ten dzień będzie wyzwaniem do prawdy, do pamięci, do szacunku dla ofiar. Cześć ich pamięci.